Dobry wieczór lub dzień dobry, gdziekolwiek nas Państwo oglądają. To jest program Akcenty Polskie, serwis informacyjno-telewizyjny z myślą o Polakach na Łotwie i nie tylko. Milena Sawkina, witam i zapraszam. W oczekiwaniu na prawdziwą wiosnę pomaga nam wszystko to, co dzieje się w naszym polskim środowisku. Najczęściej na naszej antenie mówimy o wydarzeniach związanych z działalnością artystyczną i edukacyjną dyneburskich Polaków. Tak też będzie i w dzisiejszym programie. Na początku zajrzymy na nową wystawę plastyczną Aleksandry Grudzińskiej z Warszawy. Zaś w drugiej części akcentów trafimy na premierę nowego spektaklu oraz na rozmaite przedsięwzięcia dla naszych polskich dzieci. Zapraszam na kwietniowy kalejdoskop wydarzeń. Nasz program rozpoczynamy od przypomnienia kolejnej smutnej rocznicy w historii Polski. piętnaście lat temu, na początku kwietnia, był dokładnie taki sam okres świąteczny, wielkanocny, kiedy zdarzyła się najstraszniejsza w nowoczesnej polskiej historii tragedia.
dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w katastrofie samolotu prezydenckiego pod Smoleńskiem zginęli prezydent Polski Lech Kaczyński, jego małżonka Maria, przedstawiciele parlamentu, urzędów państwowych, wojska i rodzin katyńskich. Minęło piętnaście lat, jednak czas leci bardzo szybko i teraz się wydaje, że to było tylko wczoraj. Gdy wspominamy tragicznie zmarłych, przed naszymi oczami stają zwłaszcza ci, którzy gościli na naszej ziemi, ci, którzy poprzez wizyty w Dyneburgu i pomoc dla nas zdobyli naszą dozgonną przyjaźń i sympatię. Chcemy teraz przypomnieć sylwetki naszych najbliższych przyjaciół, z którymi spotykaliśmy się w Dyneburgu, na Łotwie, a także w czasie wizyt w Polsce. Są to osoby, które odnosiły się do nas zawsze ciepło i z szacunkiem, pomagając w odrodzeniu i rozwijaniu tradycji oraz spuścizny polskiej w Dyneburgu i Łatgalii. Każdy Polak, który posiada kartę Polaka, musi pamiętać, że zawdzięcza ją prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu, który w dwa tysiące siódmym roku podpisał przygotowaną przez rząd polski ustawę o karcie Polaka. Prezydent Kaczyński tak zwracał się wtedy do Polaków. Nosiliście przez lata orła białego w sercu. Dziś władze Rzeczypospolitej przywracają wam dokument z orłem. Bądźcie z niego dumni. Polska na was czeka.
Prezydent Kaczyński wraz z małżonką Marią gościł na Łotwie i doceniał zaangażowanie Polaków w odtwarzanie i rozwój polskości na naszej ziemi. Udekorowani krzyżami zasługi dla państwa polskiego zostali przez niego także działacze i animatorzy polskości z naszego miasta. W naszym wspomnieniu nie możemy oczywiście zapomnieć o Macieju Płażyńskim, prezesie Stowarzyszenia Wspólnota Polska, marszałku Sejmu, wicemarszałku Senatu.
To była zwykła sobota. My z zespołem Kukułeczka ćwiczyliśmy, była normalna próba. Po próbie dowiedzieliśmy się o katastrofie. I cóż, wspominamy tych ludzi, wspominamy pana Macie, świętej pamięci pana Macieja Płażyńskiego, który kilkakrotnie gościł w Dyneburgu i moje dzieci z zespołu witali go w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym w szkole, później na otwarciu Domu Polskiego w dwa tysiące szóstym roku. Świętej pamięci pan Maciej Płażyński był na otwarciu szkoły polskiej. Ten człowiek był związany z Łotwą, przyjeżdżał, wspierał nas duchowo, Polaków mieszkających tu w Dyneburgu, na byłych inflantach polskich. Został w naszej pamięci, został na zdjęciach w naszych kronikach. Będziemy zawsze go wspominać, pamiętać. Cześć jego pamięci.
Wspominamy również Andrzeja Przewoźnika, sekretarza generalnego Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa, który gościł w naszym mieście w lutym dwa tysiące ósmego roku. Celem jego wizyty było zbadanie możliwości uporządkowania i godnego zagospodarowania miejsca pochówku żołnierzy polskich na Słobódce w Dyneburgu, poległych w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w walkach o wyzwolenie Łatgalii od bolszewików. Nasze myśli kierujemy także w stronę Janusza Kurtyki, prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, doktora habilitowanego nauk historycznych. Kapituła pod jego przewodnictwem przyznała Helenie Filipionek z Dyneburga, nauczycielce i działaczce społecznej, członkini Wachlarza i Armii Krajowej, przewodzącej duchowo szesnastotysięcznej Polonii w naszym mieście, Nagrodę Kustosza Pamięci Narodowej pod patronatem honorowym prezydenta Lecha Kaczyńskiego, przyznawaną osobom szczególnie zasłużonym dla dokumentowania najnowszej historii i ocalania pamięci historycznej. Miejsce w naszych sercach zdobył także ksiądz Józef Joniec, prezes Stowarzyszenia Parafiada. Był znany w Polsce i na Łotwie głównie jako pomysłodawca i organizator ruchu parafiadowego międzynarodowych imprez dzieci i młodzieży. Co roku w finale parafiady rozgrywanym w Warszawie uczestniczyły tysiące dzieci, w tym najmłodsi przedstawiciele naszej dyneburskiej i łatgalskiej Polonii.
Nie zapomnimy nigdy o naszych tragicznie zmarłych przyjaciołach, a słowa współczucia i jedności w smutku i żalu wysyłamy z Dyneburga oraz całej Łotwy do rodzin i bliskich wszystkich ofiar katastrofy.
trzeciego kwietnia w Galerii Domu Polskiego zagościła niezwykła wystawa pod tytułem Inna trasa autorstwa Aleksandry Grudzińskiej, artystki, która pokazała ciekawą perspektywę postrzegania osobowości tutejszych oraz estońskich Polaków poprzez sztukę.
Aleksandra Grudzińska otrzymała stypendium Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego na wykonanie ilustracji i napisanie tekstów dotyczących Polonii mieszkającej w Estonii i na Łotwie. Urodziła się w Warszawie i przez większość życia związana jest z tym miastem. Jest przede wszystkim malarką, ilustratorką, ale też uczy dzieci w szkole plastyki. Łotwa i Estonia to są główne tematy, nad którymi się pochylała przez dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. W jej badaniach twórczych pojawiły się Olga Daukšta i jej poezja, Iłłakowiczówna, Emilia Plater, Leon Broel Plater, Stanisława Dowgiałówna, Ita Kozakiewicz, Gustaw Manteuffel, Konstancja Benisławska, Maria Przeździecka i temat Rygi. Jeżeli chodzi o Estonię, to Maria Laidoner i oddzielne zagadnienie dotyczące wyspy Saarema, ponieważ tam mieszkał ponad sto lat temu polski lekarz Władysław Wawrzyniec Mierzejewski. Temat Saaremy pojawia się na malarstwie olejnym na malutkich kamykach. Z fotografii, które tam kupiła w antykwariacie, zrobiła tkaninę artystyczną. Jeżeli chodzi o Łotwę, pojawia się jeszcze Katarzyna Kobro. Nie była Polką, była trochę Łotyszką, miała też pochodzenie niemieckie, ale uważana jest za artystkę polską. Aleksandra Grudzińska mówi o swoich postaciach, że zebrała bardzo mocny kobiecy team. Wśród prac artystki malarki z Warszawy są ulubione.
Najbardziej istotną dla mnie pracą, którą wpakowałam w ostatniej chwili, jest najmniejsza praca, w której jest niewiele mojego działania. To jest ta ostatnia praca w, w oknie wisząca, to jest tkanina. Tam moje są tylko właściwie cztery rysunki robaków, robaczków i z tyłu moje tekst, jakiś tam tekst. Natomiast cała reszta to jest, to jest taka kompozycja z fotografii, które kupiłam na Saremie w antykwariacie. To są fotografie prawdziwych ludzi tak z początku dwudziestego wieku i taka haftowana, pocerowana też chusteczka. Ja to połączyłam wszystko w jedną tkaninę. I, i ona jest dla mnie najważniejsza. Ja nawet zaznaczyłam na teczce, że to jest <laughs> bardzo ważne, żeby nic się z tym absolutnie nie stało. Więc taka praca, gdzie jest tylko jakieś takie przesunięcie z mojej strony.
Chyba też ważne są dla mnie te cyjanotypie, które wiszą na ścianie, te okrągłe cyjanotypie, gdzie naświetlałam kostki, bo one są właściwie abstrakcyjne i one dotyczą tekstu, a nie są do końca ilustracją tego tekstu. Tekstu dotyczącego, ja w jednej ze starych gazet znalazłam tekst o archeologii ziem inflanckich oraz tam rejonów Estonii, więc tak, chyba te dwa zestawienia prac.
Prace na wystawie to monotypie, czyli proste grafiki, cyjanotypie, czyli technika pomiędzy malarstwem, rysunkiem a fotografią, również malarstwo olejne, też elementy kolażu, jest też tkanina artystyczna. Techniki są mocno mieszane, też grafiki pomieszane z woskiem i eksperymenty artystyczne. Artystka opowiada, że bardzo dużo jeździła, robiła notatki fotograficzne, wracała do Polski, znowu wyjeżdżała, wracała do Polski i pracowała, szukała dobrych momentów. Zapytaliśmy panią Olę, co się stanie z pracami po zakończeniu wystawy w Dyneburgu.
No chciałabym, żeby one nie wróciły do domu, bo chciałabym, żeby zostały na Łotwie, chciałabym je pokazać w Rydze i może gdzieś w Estonii, więc nie chcę ich wracać, nie chcę ich zabierać do domu z powrotem, niech one zostaną.
Premiera ekspozycji Inna trasa odbyła się w Warszawie, a wernisaż w Dyneburgu to pierwsza wystawa Aleksandry Grudzińskiej na Łotwie, ale bez wątpienia nie ostatnia. Jej organizatorem jest Centrum Kultury Polskiej. Wystawę obejrzeć można do dwudziestego piątego kwietnia w Centrum Kultury Polskiej w dni powszednie od godziny dziesiątej do szesnastej.
Następnego dnia po wystawie Polaków urzekła premiera spektaklu Szkolne przygody Pimpusia Sadełko w wykonaniu grupy teatralnej Uśmiechnięta Tęcza Centrum Kultury Polskiej.
W ramach Międzynarodowego Dnia Teatru polskie dzieci pod wodzą reżyserki Mileny Sawkinej pokazały wierszowaną historię na podstawie tekstu Marii Konopnickiej o Pimpusiu. To opowiadanie o małym kotku, który urodził się w rodzinie państwa Sadełków i został rozpieszczony, a następnie, aby poprawić malcowi charakter i zachowanie, oddany na naukę do kociej szkoły. Mały czytelnik poznaje kolejno szczęśliwe i beztroskie życie w domu, a następnie liczne przygody i psoty Pimpusia w szkole pani Matusowej pod Pierogiem i poza szkołą, w tym także perypetie bohatera z psami. Psoty i wybryki, w których bierze udział od rana do wieczora, nie kończą się dla niego miło. Wierszowane dziełko kończy się pimpusiowym postanowieniem poprawy. Doskonałym pomysłem Marii Konopnickiej było połączenie poważnego obrazu szkoły z internatem z aktualnymi i pełnymi humoru historyjkami o zwykłych kotach. Jest to lektura ponadczasowa, piękna, zabawna, pozbawiona agresji. Napisana wspaniałym, bogatym językiem opowieść zachwyca formą, wspaniałym rymem i rytmem.
Widzowie byli zachwyceni doskonałą grą uczestników przedstawienia i nie skąpili ani oklasków, ani pochwał dla młodych aktorów. Reżyserka Milena Sawkina, która prowadzi pracownię teatralną Centrum Kultury Polskiej od dwa tysiące dziesiątego roku, potrafiła wspaniale dobrać aktorów, którzy bezbłędnie oddawali duch wiersza Konopnickiej. W inscenizacji wzięło udział siedemnaście aktorów, którzy oprócz tekstów zaprezentowali wesołe i zabawne piosenki o kotkach. Należy zaznaczyć, że Polacy w Dyneburgu przez ponad trzydzieści lat pielęgnują i kontynuują tradycje teatralne zapoczątkowane jeszcze w okresie międzywojennym, bowiem w latach trzydziestych ubiegłego stulecia w Dyneburgu działała mocna grupa teatralna.
W dniach ósmego dziewiątego kwietnia w dziecięcym klubie Polska Chatka, działającym przy Centrum Kultury Polskiej, odbył się Dzień Pirata. To było niezwykłym wydarzeniem pełnym radości, nauki i przygód, które na długo zapadły w pamięci dzieci. Spotkanie miało charakter edukacyjny i rozrywkowy, dając uczestnikom możliwość sprawdzenia swojej dotychczasowej wiedzy, a także rozwijania kreatywności podczas różnorodnych wyzwań.
Dzieci ubrane w kolorowe pirackie kapelusze zaczynały swoją przygodę od wyboru stroju w specjalnie przygotowanej pirackiej garderobie. Wyobraźnia uczestników nie znała granic, gdy każdy z nich wcielał się w rolę dzielnego pirata, gotowego stawić czoło wszelkim wyzwaniom. W jednej z pierwszych atrakcji układali nazwę agencji detektywistycznej z rozsypanki literowej, co rozwijało ich umiejętności logicznego myślenia i współpracy. Następnie wspólnie przemierzali wyimaginowane morza, dążąc do bezpiecznej wyspy, a każdy krok wymagał od nich sprytu i determinacji. Jednym z bardziej nietypowych zadań było nauczenie się robienia uśmiechniętej miny, trzymając plasterek cytryny w ustach. Dzieci radziły sobie z tym zadaniem znakomicie, a ich szerokie cytrynowe uśmiechy wywoływały salwy śmiechu wśród obecnych. Kolejnym wyzwaniem była próba przypomnienia sobie, kto mieszka na wyspach Bergamutach, co było testem ich pamięci i znajomości literatury dziecięcej. Największą niespodzianką, która wzbudziła ogromne emocje, było pojawienie się prawdziwego pirata, starego, doświadczonego wilka morskiego. W tę rolę wcielił się prezes Związku Polaków w Dyneburgu Promień Ryszard Stankiewicz. Stary pirat opanował serca dzieci swoją charyzmą i wiedzą, gdy nauczał je podstaw wiązania węzłów żeglarskich. Każde dziecko miało szansę poczuć się jak prawdziwy marynarz, zdobywając praktyczne umiejętności, które mogły być przydatne w przyszłych pirackich przygodach.
Na zakończenie imprezy dzieci zostały obdarowane sztabkami złota i srebra z pirackiej skrzyni pełnej skarbów, co było symbolicznym gestem nagradzającym ich za zaangażowanie i współudział w zabawie. Dzień Pirata był wydarzeniem, które nie tylko dostarczyło dzieciom wiele radości, ale także pomogło im rozwinąć wyobraźnię, umiejętności społeczne i pracę zespołową, pozostawiając niezapomniane wspomnienia i uśmiechy na ich twarzach.
Nasz program dobiegł końca. Serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy na nasze kolejne wiosenne programy. Zapraszamy również na koncert wielkanocny dwudziestego trzeciego kwietnia o godzinie siedemnastej trzydzieści, przygotowany przez Centrum Kultury Polskiej, który odbędzie się w sali koncertowej Państwowego Gimnazjum Polskiego imienia Józefa Piłsudskiego przy ulicy Marias jeden. Zespół Akcentów Polskich żegna się z Państwem oraz życzy radosnych i pogodnych świąt wielkanocnych, smacznego jajka oraz mokrego dyngusa. Do widzenia!